Dzień dobry, Bartosz Dolinkiewicz z tej strony z easyhome.pl. Dzisiaj chciałem Tobie pokazać mieszkanie, z którego wyszli kilka dni temu, opuścili lokatorzy, czyli umowa najmu zakończyła się. Mieszkanie, które przeszło, ja wiem, no 10-12 lat temu gruntowny remont. Totalnie wszystko tutaj wyleciało, zostało zrobione. Było wynajmowane przez ten cały czas. Jakieś małe rzeczy były robione, raz chyba było odmalowane, coś tam było dołożone do tego mieszkania, a tak to nic tutaj nie ingerowałem w to mieszkanie. Miałem fajnych lokatorów, to znaczy dbali o nieruchomość. Jedni chyba bodajże 5 lat mieszkali tutaj, drudzy, ostatni lokatorzy mieszkali około roku czasu. No i tutaj no, chciałem na co innego troszkę zrobić, na najem krótkoterminowy, ale to, żeby zrobić tak mieszkanie na najem krótkoterminowy, to powinno wyglądać tak jak moje tutaj mój filmik, który tam wyświetlić się albo na początku, albo tutaj na końcu tego filmu, gdzie zrobiłem mieszkanie właśnie na najem krótkoterminowy w samym centrum. Natomiast wchodząc do tego mieszkania miałem takie no, dziwne uczucia. Kurczę, no nie jest w sumie źle, ale nie jest tak dobrze, jakbym chciał. Natomiast jeżeli chodzi o najem długoterminowy, nie musi być super ekstra, natomiast fajnie, żeby to było, żebyś zadbał o to mieszkanie w taki sposób, aby może, żeby lokator tutaj, więcej lokatorów, potencjalnych lokatorów chciało zobaczyć to mieszkanie, zaciekawiła ich ta oferta, wchodząc do tego mieszkania, żeby zobaczyli, ok, no podoba nam się to, więc będziemy tutaj i żeby oni byli jak najdłużej, tak? Dbali o tą nieruchomość oraz czuli się tutaj dobrze i jak najdłużej byli. Ok, teraz Ci pokażę, jak to wygląda całe mieszkanie. Ok, tu jest salon. To jest bardzo małe mieszkanie. Salon połączony z aneksem kuchennym, tam jest łazienka oraz taka mała sypialnia, jest korytarz. Może zacznijmy od tego, na co ja zwracam uwagę po wyprowadzce lokatorów. To są już rzeczy przygotowane do upiększenia tego mieszkania. I tak, podłogi, sufity, ściany oraz wyposażenie. Jak to jest i tak dalej. Więc podłogi, jak mówiłem, no bo ponad 10 lat mają te panele i są ok, są w porządku. Tutaj można się doczepić do czegoś takiego, natomiast tego nie widać, ja z tego nie będę robił afery. Zostają listwa, tak, o, tutaj jest jakaś przerwa. Też tego tutaj nie będę, nie wiem, wymieniał, naprawiał i tak dalej. Kafelki są ok, są wszystkie całe, żaden nie jest jakiś pęknięty, rozłamany, rozwalony, więc zostają. Jeżeli chodzi o wyposażenie, to walatuje. Ten stolik już nie jest na te czasy, ta pufa również.
Również to coś, ten regał, no to taki trochę PRL mi się kojarzy, szczególnie z tym telewizorem. Dwa telewizory, nie wiem czemu to jest, najemca mi zostawił jeden. Kiedyś był, no fajnie, o, kiedyś wynajmowało się mieszkanie, o super, najemca przychodził, o świetnie, jest telewizor. No teraz to już raczej <laughs> nie spełnia tego warunku, że taki telewizor. Tu jest rozwalone lustro, ono jest do wylotu. Ściany są lekkie przebarwienia. Tutaj jest na przykład takie przebarwienia, tutaj od butów. My spróbujemy to wyczyścić, tak? Nie będę malował, za dużo zachodu. To się doczyści, coś takiego. Zwłaszcza wokół gdzieś tam gniazdek. Tutaj w kuchni to było zawalone tłuszczem, już się powoli doczyszcza. Tutaj psikaliśmy. Tak, jest piekarnik. Jest, widać, że jest używany, natomiast był czyszczony, natomiast trzeba go doczyścić, żeby lepsze wrażenie robił. Tak samo zmywarka. Sprawdzaj, czy wszystko jest ok, czy wszystko działa. Pytaj się najemcy, zawsze ci tobie mówi, a coś tam nie działa i tak dalej. Hookery są w porządku, kiedyś kupiłem za naprawdę 1/3 ceny, to było <laughs> ładnych parę lat temu. Jest wszystko w porządku. Blat jak najbardziej daje radę. Z 4 lata temu zakupiłem tutaj lodówkę i jest ok. Jest nawet, o, coś tam najemca zostawił, ale jest czysta wewnątrz, to jest ważne. Tak samo mikrofalówka, tak? Jest ok. Nie dawa jakiejś zatłuszczonej i tak dalej, bo to no, bez sensu. Lepiej to wszystko doczyść. Szafki. Jak tutaj, o tutaj jest. Tu są, chyba najemca zapomniał, tak? To trzeba to wszystko wyczyścić, żeby to ładnie się prezentowało. Ogólnie ta kuchnia była kupowana jakieś, nie wiem, z 10 lat temu w Castoramie. Jedna z takich tańszych kuchni była, no to nie była ta najtańsza, ale daje radę, wszystko jest ok, wszystko się fajnie otwiera, fajnie się domyka, jedynie co trzeba zrobić, trochę podregulować śruby. Co tutaj jeszcze chciałem pokazać? Sufity. Sufity są ok, też nie będę ich malował, pomimo iż mają jakieś takie, nie wiem co to jest, a to się da zetrzeć jakąś szmatką, dlatego też ważne jest, a jakich farb używasz. No to jest główna ściana, no, nie widać jakichś tam przebarwień. To łóżko zostało wymienione kilka lat temu, jest wszystko ok z nim.
Znaczy tak, jeżeli łóżko ogólnie wygląda bardzo dobrze, jeżeli też się rozkłada i tak dalej, natomiast nieraz jest tak, że łóżko ma 10 lat i wygląda bardzo dobrze dla ciebie, natomiast jest już nieużyteczne, ponieważ jest zapadnięte siedzisko i coś się tam wcina w zad, tak więc wymieniaj takie rzeczy, bo bez sensu, żeby najemca się męczył i żeby z takiego głupiego powodu wyszedł tobie z mieszkania, znaczy wyszedł, tak, zerwał umowę z tobą. Tu będzie lustro, tak, przewidzieliśmy lustro, będzie nowe łóżko, będzie nowy stolik i tak dalej, jak takich innych pierdół kilka i tobie pokażę, jak można naprawdę odświeżyć mieszkanie za dość tanie pieniądze. Jesteśmy teraz w przedpokoju. O, tutaj zobacz, no, oberwało się to coś, tak, odleciało, no trzeba to po prostu przykleić, no takie poprawki zrobić. Drzwi są w miarę ok. Wchodzimy do łazienki. Łazienka kiedyś wyglądała super, naprawdę. Teraz dalej ma swój urok. Tak to wygląda. Coś tam się pokrzywiło, jeżeli chodzi o ten pręt. Nie robię z tego afery, zostawiam to. Wanna jest w porządku. Zwracaj uwagę na silikony, czy jest wszystko dobrze, czy nie szczarniały, czy nie odeszły od między wanną, tak nie pojawiła się szpara, ponieważ tam będzie zaciekać woda. Tu jest wszystko dobrze, jedynie co to słuchawka wymaga, tak ona wygląda, wymaga wymiany i już taką słuchawkę mam kupioną i ją wymieniam. To jest do wylotu, tak, to jest totalnie już tutaj niepotrzebne. Znaczy no kiepsko to wygląda. Stara pralka. Kiedyś kupiłem ją na, nie wiem, 300 zł chyba dałem, czy 200 i ona ileś tam lat chodziła, więc ja nie mam żadnego sentymentu, żeby ją wymienić na znowuż używaną nawet pralkę, która pochodzi kolejnych tam, nie wiem, 2-3 lata. Jedyne co, no to trzeba dosprzątać to wszystko, co jest za pralką, bo to jest dość, no, nieciekawe, tak? O, tutaj widać, więc takie rzeczy rób. Zobacz, tutaj spłuczka <laughs> została zakupiona nowa, znaczy albo w miarę tam no, jest nowa, powiedzmy, ale nie pasująca już do tego kibelka. Natomiast to zostawiam, tak? To spełnia swoją rolę, może głupio troszkę wygląda, taki grzybek wystający, natomiast jakiejś tam niedogodności nie ma. Po prostu dobrze się spuszcza woda. Terma kiedyś była nowoczesna, teraz jest, no, powiedzmy, że się odpala dalej i chodzi. Jedyny, to od początku nie było tutaj kinkietu. Kilka lat wynajmowałem jeden dosłownie najemca po najemcy i dopiero teraz kupiłem ten kinkiet i sobie zamontuję na spokojnie.
Oczywiście zobacz, takie coś to trzeba przeczyścić, te wszystkie kratki. Tutaj jest dobry motyw z kratką. Ona kiedyś była biała, to jest żółknięta zupełnie. Ja chyba prawdopodobnie wyrzucę i wstawię nową, będzie zupełnie inaczej wyglądało to pomieszczenie, jak coś jest, będzie nowego. Drzwi spoko, zostawiam, jest ok. Nic nie podchodziło, jest wszystko w porządku z nimi. Jedynie co, no to tak, to jest w porządku. Baterię pamiętam kiedyś kupowałem, nie wiem, no z 3 lata temu. Jest ok, działa, to jest takie jedne tam z tańszych baterii. Natomiast cały czas jest sprawna. Natomiast co tu się dzieje z szafką? No szafkę już szlag trafił. Zobacz, ona cała spuchła, tu się rozwala, tu się przekrzywiło, więc kupiliśmy nową szafkę, no i od razu z nowym zlewem. Więc to będzie tutaj wymiana tego wszystkiego. Kafelki są na podłodze w bardzo dobrym stanie, jedynie fugi, tak? No to fugi są no, troszkę zarypane, więc to trzeba będzie może nie specjalnie jakoś super czyścić, ale tak, żeby było jakoś tutaj w miarę czysto. Przechodząc do sypialni, to jest taka mała sypialnia. Tutaj mamy dużą szafę. Szafa chodzi dobrze. Jedynie co tam by się przydało, no te rolki, wózki przeczyścić, odkurzyć. Jest wszystko w porządku. Żadna półka się nie rozwala, szafa jest stabilna. Szafę zostawiam jak najbardziej. No biurko tutaj, akurat lokatorka chciała biurko, my daliśmy jej biurko, teraz zabieramy, bo szkoda miejsca. Tutaj będzie jedno łóżko, ponieważ to łóżko, <laughs> no to łóżko już ma swoje lata, nie wiem ile ma tych lat, natomiast ono jest już no dość w kiepskiej formie i wylatuje. Tą szafkę wystawiam również, jest jakaś tam, nie wiem, szafka RTV czy coś, może znajdzie swojego jakiegoś tam, nawet nie nabywcę, tylko znalazcę szczęśliwego. Podłogi. Tu lekko się podłoga ugina. Ja tam nie robię z tego afery. Jak widać, po 10 latach spokojnie nic się nie stało, nic nie popękało i tak dalej. Więc zostawiam to tak, jak jest. Nic tutaj nie będę kombinował, ponieważ jakbym kombinował, wyciągał panele, trzeba było to wszystko wyciągnąć listwy, więcej roboty niż to moim zdaniem warte, bo i tak przez to, że wymienię tutaj podłogę, to nie wynajmę jakoś, nie wiem, z dużym plusem dla siebie, a wynajmę i tak, i tak na tym zarobię. Parapety i okna zostały wymienione. Tam jest w oknach, o, tutaj są takie cyferki. To jest 2003 rok, wymiana okien. Okna są spoko, są ok, nic nie wieje. Jedyne co tutaj musiałem dokręcić śruby od klamki. One zostały dokręcone, więc jest wszystko w porządku. Okno się otwiera.
Tak, rozwierno uchylne, więc tutaj nic nie robię. <laughs> Żaluzje, czy właśnie te rolety. Kiedyś tutaj w tym mieszkaniu był gabinet. No i tutaj to bodajże fizjoterapeuci byli, zrobili sobie <laughs> takie rolety i je tak zostawiłem, bo one były ok. One dalej są w miarę ok. One, jak widzisz, chodzą. Już myślałem teraz, że je powymieniam, natomiast nie, zostawiam je chyba. Tak tam, nie wiem, dwie się chyba odczepiły, a nie robi się problemu z tego. Przynajmniej ja nie robię, a na pewno się przydadzą najemcom. Jak nie, ja naprawdę nie mam brak sentymentu, mogę po prostu je wziąć i wyrzucić. Z tym, że to bym musiał odkręcać, musiał nowe jakieś, nie wiem, firanki robić. Chciałem zrobić tutaj roletę zewnętrzną, ale to jeszcze poczeka, tak więc ja zaoszczędzę, a nie zarobię więcej na tym mieszkaniu, jakbym to wymienił, tę roletę. Tak więc nie opłaca się wszystkiego wymieniać. Tak? Takie łóżko, no jak najbardziej, no bo to no po prostu psuje widok tego mieszkania. Grzejnik by się przydało wymienić, ale to już jest taka grubsza robota z hydraulikami po sezonie grzewczym. No i w zasadzie to wszystko, co chciałem Tobie pokazać, jak to mieszkanie wygląda teraz, że naprawdę jakieś gdzieś są tam podbijane główki, czy ktoś, nie wiem, lekko tam zahaczył czymś na ścianie. Wystarczy to przetrzeć mokrą ściereczką. No nieraz wystarczy przetrzeć mokrą ściereczką, nie trzeba malować, nie trzeba zatrudniać malarza, który przyjdzie i za 1000 zł odmaluje cały pokój, bo 1000 zł to jest twój czynsz najmu, powiedzmy, z tego mieszkania, z tego miesiąca, tak? A tutaj pobawisz się w to, nie wiem, pół godziny czasu, czy godzinę czasu na całe mieszkanie i pościerasz, tak? Nie super, żeby to wyglądało, bo to nigdy super nie będzie wyglądać jak świeżo malowane, natomiast żeby nie raziło w oczy przyszłego lokatora i będzie ok. Tak więc na takie rzeczy warto zwracać uwagę, jeżeli wchodzisz do tego mieszkania i widzisz, no kurczę, to bym zrobił, to bym zrobił, to bym zrobił. Natomiast później, czy rzeczywiście to jest aż tak potrzebne, żeby ten lokator, co, nie, jak tego nie zrobi, to jak pomaluje, to znaczy, że szybciej znajdzie lokatora? No niekoniecznie, tak? Więc uważaj na pieniądze, bo pieniądze bardzo szybko się rozchodzą, zwłaszcza jeżeli planujesz jakiś większy remont, ale to wcale nie oznacza, że jak super wyremontujesz mieszkanie, to że bardzo szybko zwrot będzie z tego, tak? Czyli twoje nakłady finansowe możesz przeinwestować. Uważaj na to. Okej, dzięki, to wszystko. Na razie, hej.